Cześć! Pokażę Wam dzisiaj, jak złożyć nowość od GoatBox. Ta nowość to Slider Card. Nowa wysuwana baza kartki. Jak widzicie, ma cztery klapki, które rozkładają się na cztery strony. Baza jest kwadratowa, a mamy ją w sklepie w naszych podstawowych kolorach: kraft, niebieski, różowy, ecru i biały. Do złożenia tej kartki potrzebowali będziecie nożyczek, taśmy piankowej dystansowej. Ja mam na takiej większej rolce taśmę o szerokości sześciu milimetrów. Jest ona tutaj idealna do złożenia tej kartki. Oraz taśmę Rollfix, którą znajdziecie w Craft Cornerze o szerokości jednego centymetra. W opakowaniu znajdziecie kilka elementów, które tworzyć będą kartkę. Są to cztery prostokąty, które będą klapkami. Mają one wielkość dziewięć i pół na dwanaście centymetrów. Będą się rozsuwały na cztery strony. Pięć kwadratów, trzy pełne o wielkości dwanaście na dwanaście centymetrów, które będą oddzielać poszczególne warstwy, oraz dwa z wycięciem, które będą stanowiły, mm, część mechanizmu slidera razem z folijkami. Dwie sztuki również dodane są do zestawu. Tak mniej więcej będzie się prezentował układ kartki po jej sklejeniu. Przy tworzeniu tej pierwszej kartki, którą teraz widzicie, przy jej składaniu nie ustrzegłam się pewnego technicznego błędu, o którym, e, zaraz Wam powiem, żebyście nie powielali go w swoich pracach. Zatem zabieramy się za robotę. Folijki mają, e, formę takich torebeczek. Należy po obu stronach przeciąć je, otworzyć tak, żeby powstały długie paski. Robimy to nożyczkami, odcinając dosłownie dwa milimetry od brzegu. Dzięki temu również ta folijka idealnie wpasuje się w wycięcia w kwadratach. Operację powtarzamy na obu folijkach.
Jak widzicie, te folijki będziemy przekładać przez przecięcia w kwadratach. Ja, zanim je przełożę, obklejam sobie jeden brzeg każdej z folii taśmą dwustronną Rollfix. Nie robię tego, nie obklejam tego do samego brzegu, zostawiam minimalny odstęp, tak żeby na pewno nic nie podklejało nam na przykład papieru i nie blokowało mechanizmu. Zostawiam sobie takie właśnie delikatne odstępy. Również taśmę kleję minimalnie jeden do dwóch milimetrów od brzegu. Teraz przekładam sobie folię przez dziurki, tworząc tak jakby w tym papierze opaskę. Jak widzicie, teraz sobie po prostu zerwę pasek taśmy dwustronnej i przykleję tą drugą część folii. To moment dość precyzyjny, dlatego warto poświęcić mu trochę uwagi, żeby folię ładnie równo wkleić. To potem przerzuci się na estetykę i przede wszystkim na takie sprawne przesuwanie tych naszych klapeczek. Nadwyżkę folii obcinam. Do jednego takiego stworzonego mechanizmu z folią przyklejamy dwie klapeczki. Robimy to po jednej i po drugiej stronie przeciwlegle.
Również na taśmę Rollfix. Ważne, właśnie zróbmy to w tym samym miejscu, w którym wcześniej klejona była folia. Dzięki temu nie będzie nam ta folia, która była przyklejona wcześniej, w żaden sposób ograniczała ruchów naszego slidera. Ja w tym pierwszym pokazywanym projekcie tą e, klapkę przykleiłam nie w tym samym miejscu, w którym folię. Folię dałam na środek swojej kartki, klapkę, tak jak trzeba tutaj widać teraz z brzegu. Niestety w którymś momencie mam takie ograniczenie, że ten slider trzeba mocniej pociągnąć, żeby go jakby wypchnąć. W momencie, w którym przyklejamy sobie tą klapkę w tym samym miejscu, nic nie ogranicza potem ruchów slidera i wysuwa się on bez problemu do samego końca. Tą operację powtarzam również na drugim mechanizmie za chwilkę. Tym sposobem oba mechanizmy są gotowe i czas na składanie całości. Warstwy będziemy przedzielać kwadratami bez wycięć, używając do sklejenia tej taśmy piankowej dystansującej. Ona pozwoli na to, żeby pomiędzy warstwami było miejsce na przesuwanie się klapek. Taśmę dystansową kleimy na dwóch brzegach kwadratów z wycięciami, w tych miejscach, które nie przeszkadzają w przesuwaniu się klapek. Ja tą taśmę dystansową kleję po całości, zostawiając delikatną odległość od brzegu. Dlatego po całości, że dzięki temu kartka jest sztywna, nie zapada się, co umożliwia mm, przesuwanie się tych właśnie klapeczek bez żadnego problemu e, oraz po prostu estetycznie wygląda. Do taśmy piankowej przyklejamy sobie pełen kwadrat.
To przyklejanie powtarzamy po obu stronach, na obu mechanizmach. Drugi mechanizm przyklejamy do kwadratu oddzielającego naprzemiennie do pierwszego. I tak oto mamy gotowe. Kartka slider od GoatBox. Jeśli chcecie umieścić ją w pudełku, wybierzcie to o rozmiarze szesnaście na szesnaście centymetrów. Pokażę Wam jeszcze moją realizację z jej użyciem. Na kraftowej bazie powstała kartka urodzinowa dla chłopca z jego ulubionymi grami. Myślę, że będzie stanowiła świetną urodzinową niespodziankę. Pada umieściłam na magnesiku, więc można go swobodnie odczepiać od kartki. Jeśli w swoich kartkach użycie podwójnego dystansu oddzielającego warstwy, będziecie mogli trochę bardziej bogato ozdobić te klapki, również tekturkami. Dzięki użyciu tej podwójnej warstwy bez problemu mieszczą się one w środku.